W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielebny księże prymicjancie, drodzy wierni, dziś mamy wyjątkową radość, wyjątkowe szczęście gościć w naszym kościele nowo wyświęconego kapłana. Radując się tym, że nasz Pan Jezus Chrystus może działać przez kolejne swoje narzędzie, może dawać duszom swoją łaskę, którą wysłużył swoją męką. Szczególnie rozumiejąc, że ta krew naszego zbawienia, którą w sposób szczególny czcimy w miesiącu lipcu, dostępna jest przez pośrednictwo kapłana. Kapłana, czyli kogo? I to jest niezwykle ważne pytanie. Kim jest kapłan? Pytanie ważne nie dla samego prymicjanta, który po 6 latach w tradycyjnym seminarium dobrze wie, kim jest, ale pytanie bardzo ważne dla osób świeckich. Kim jest dla mnie kapłan? Szczególnie w ostatnich czasach, w ostatnich miesiącach, latach, gdzie poszczególne gorszące przypadki, skandale obyczajowe poszczególnych upadłych kapłanów są wykorzystywane ku temu, aby atakować sam stan kapłański, samo instytucję katolickiego kapłaństwa, jest bardzo ważne, aby wierni zadawali sobie pytanie, kim jest kapłan w moim życiu? Czy potrzebuję kapłana? W jaki sposób się do niego odnoszę? I tu nie chodzi oczywiście o sposób zwracania się grzecznościowy, bo to nawet osoby niewierzące, dobrze wychowane wiedzą, jak się zwracać do kapłana. Ale kim jest kapłan w moim duchowym życiu? Musimy rzeczywiście zadać sobie to pytanie, żeby zrozumieć znaczenie, rolę kapłana, jaką ma on w moim uświęceniu z woli Bożej. Kim jest zatem kapłan? Za kogo go uważam i jak powinienem do niego się odnosić? Łacińskie słowo określające kapłana to sacerdos. Pochodzi ono, te słowo, z dwóch słów, sacra dans, ten, który daje rzeczy święte. Jest to niezwykle głębokie określenie roli kapłana. To określenie mówi wierzącemu, że kapłan jest tym, który przekazuje, daje mi rzeczy święte. Konkretnie udziela mi sakramenty, albo jeszcze precyzyjnie powiedziawszy, Chrystus używa go jako swojego narzędzia, aby dać mi rzeczy święte, aby dać mi swoją łaskę. Sakramenty, jak dobrze wiemy, udzielają lub pomnażają w nas łaskę Bożą, nazywaną przez nas łaską uświęcającą, czyli tą stale przebywającą w duszy, gdy nie jesteśmy obciążeni grzechem ciężkim. Ta łaska jest uświęcająca, gdy rzeczywiście ona czyni nas świętymi. W tym sensie, że udziela nam świętości samego Boga, życia samego Boga.
Święty Piotr apostoł w swoim liście mówi wyraźnie o tej tajemnicy łaski uświęcającej, że jest udziałem w naturze samego Boga, w życiu Boga. A ten Bóg jest po trzykroć święty. I właśnie ten Bóg dzięki łasce uświęcającej zamieszkuje moją duszę, czyniąc z niej świątynię Bożą. I sakramenty bądź tę łaskę w naszej duszy wlewają lub pomnażają. I to dzieje się za pomocą właśnie kapłana. Choć już to określenie wiele nam mówi o kapłanie i roli kapłaństwa w dziele naszego uświęcenia, że właśnie za pośrednictwem kapłanów, swych narzędzi, Jezus daje swoje wysłużone duszom łaski, ale to nie jest doskonała odpowiedź, kim jest kapłan. A takie pytanie postawiliśmy przed chwilą. Pozwólmy odpowiedzieć za pomocą teologicznego słownika, które określa kapłana w sposób następujący. Kapłan w znaczeniu ogólnym to pośrednik między ludźmi a Bogiem. W Kościele katolickim kapłanem jest ten, kto posiada władzę konsekrowania i rozgrzeszania oraz udzielania innych sakramentów świętych. Władzę kapłańską otrzymuje się tylko przez święcenia kapłańskie. I ta definicja, to określenie jest już bardzo precyzyjne. Kapłan jest pośrednikiem między Bogiem a ludźmi i staje się nim przez święcenia kapłańskie, które wywierają w nim niezatarte znamię, dające mu możliwość i władzę sprawowania sakramentów świętych. Kapłan jest to ten, który otrzymuje święcenia kapłańskie, które wyciskają w duszy nowo wyświęconego kapłana te niezatarte znamię, które jest wieczne. Jak dusza jest nieśmiertelna, której jest te znamię wyciśnięte. I nawet jeśli kapłan sprzeniewierzy się swemu powołaniu, na wieki zostanie kapłanem. Te znamię jest udziałem w tym kapłaństwie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bo w ścisłym sensie istnieje tylko jedno kapłaństwo i tylko jeden kapłan, który może spełnić to, co jest zadaniem kapłaństwa. Mianowicie doskonale pośredniczyć między Bogiem a ludźmi. I tym kapłanem jest nasz Pan Jezus Chrystus. Te pojednanie grzesznego człowieka z Bogiem, jak dobrze wiemy, dokonało się tylko dzięki Jezusowi Chrystusowi, który uczynił zadość Bogu za grzech, gdyż Jego życie i śmierć na skutek unii hipostatycznej, łączności osobowej boskiej i ludzkiej natury w osobie Syna Bożego, mają nieskończoną wartość. I jak naucza święty Paweł, jest tylko jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi, Jezus Chrystus. Mówi się sacerdos alter Christus, kapłan drugim Chrystusem. I to jest bardzo istotne w naszym rozumieniu roli kapłana.
Jest tylko jeden prawdziwy kapłan, Jezus Chrystus. I to jest ważna przestroga dla samych kapłanów, gdyż cała ich godność i znaczenie wynika tylko stąd, że mają oni udział w kapłaństwie naszego Pana Jezusa Chrystusa, tym jednym Bogu miłym kapłanem od czasu wcielenia Syna Bożego. Kapłan sam z siebie jest niczym. To, co go czyni kapłanem, to udział w kapłaństwie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jest zatem zawsze jeden kapłan, który jakby wciela się w swoje ludzkie narzędzia w ciągu wieków, uczestniczące w jego kapłaństwie. Ziemski kapłan jest drugim Chrystusem. Podobnie jak jest tylko jedna ofiara na krzyżu, ale ofiara ta odnawiana i uobecniana jest od wschodu aż do zachodu słońca we mszy świętej sprawowanych na naszych ołtarzach. Ale nie jest to inna, druga ofiara, ale ta sama, tożsama. Ten sam kapłan, ta sama żertwa, te same cele ofiary. Tak samo kapłan nie jest innym, drugim kapłanem, ale jest tylko jakby narzędziem tego jedynego prawdziwego kapłana. I to ma ogromne znaczenie, żeby o tym pamiętać, aby dobrze rozumieć katolickie kapłaństwo. Stąd wynika jego znaczenie dla naszego uświęcenia, dla naszego powrotu do Pana Boga. Dusza katolicka nie może obejść się bez kapłaństwa Jezusowego, które realizuje się w osobie kapłana, przez kapłaństwo katolickie, pojmowane jako właśnie udział w tym jedynym prawdziwym kapłaństwie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pamiętajmy przy tym, że kapłaństwo katolickie ustanowione jest przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jest więc instytucją boską, która udziela władzy kapłańskiej i niezatartego charakteru kapłana Chrystusowego oraz daje prawo do łask uczynkowych, do godnego spełniania obowiązków stanu kapłańskiego. To nie jest wymysł samych kapłanów, to nie jest wymysł nawet samego Kościoła, ale Chrystusa Pana. I oczywiście możemy kontestować ten porządek, jaki Bóg ustanowił. Bóg wcielił się, stał się człowiekiem, umarł na krzyżu, wysłużył potrzebne łaski, ale chce nam je dawać za pomocą swoich narzędzi. I dla nas wymaga to nierzadko wielkiej pokory, gdyż my, patrząc na kapłana, zbyt bardzo patrzymy na jego powierzchowność, patrzymy na to jego ludzką stronę, ale to właśnie nie to jest w nim najważniejsze. Ale najważniejsze jest to, że jest narzędziem Chrystusa.
I to jest porządek, który Bóg ustanowił, którego my możemy się łudzić, że ja sobie bez kapłaństwa poradzę, ja sobie bez sakramentów dam radę. Będziemy bardzo rozczarowani, gdy w wieczności zobaczymy, jak wiele łask Bóg chciał nam dać za pośrednictwem kapłaństwa katolickiego. Dlatego atak na kapłanów, na kapłaństwo, który dokonał się po Soborze Watykańskim, uderza tak mocno w Kościół katolicki. Jest tak wielką szkodą dla dusz chrześcijańskich. Dlatego właśnie obrona kapłaństwa, obrona tego wszystkiego, co związane jest z nim, jest tak ważna. Szczególnie w naszych czasach, gdzie właśnie kapłaństwo jest mocno atakowane przez pryzmat poszczególnych, niestety smutnych przypadków zdrad kapłańskich. Wykorzystuje się to, aby podważyć całą instytucję kapłaństwa. Odwieczny kapłan, nasz Pan Jezus Chrystus, wybiera jako swoje narzędzia biednych grzeszników, pieczętując ich duszę niezatartym znamieniem, przez które stają się one świadomymi narzędziami Jego kapłaństwa. Posiadają oni władzę nad fizycznym i mistycznym ciałem Chrystusa. Zaiste, przez ten charakter ziemski kapłan jest drugim Chrystusem. Każdy jego religijny gest staje się gestem Chrystusa. Wykonującym czynności ściśle kapłańskie działa on zawsze in persona Christi, w osobie Chrystusa, jako Chrystus. Kapłan jest Chrystusem dla wszystkich dusz, które Bóg raczył mu powierzyć. Dlatego też sprawując sakramenty, mówi zawsze w pierwszej osobie. Ja ci odpuszczam grzechy. Nie jakobym miał władzę odpuszczać grzechy sam z siebie, ale to Chrystus przez Niego odpuszcza grzechy. Gdy wypowiada słowa konsekracji, które czynią, odnawiają ofiarę Chrystusa na Kalwarii, mówi, to jest ciało moje, to jest krew moja. Nie mówi, to jest ciało Chrystusa, to jest krew Chrystusa, to jest ciało moje, gdyż jest tylko narzędziem, niejako ustami jedynego prawdziwego kapłana Jezusa Chrystusa. Na zakończenie chciałbym zwrócić się już do samego prymicjanta, którego teraz spotyka wiele wspaniałych uroczystości, których radość i tę radosną atmosferę powinien zachować do końca swojego życia. Kapłan, który jest drugim Chrystusem, również musi stać się ofiarą, być duchowo ukrzyżowanym dla zbawienia swoich wiernych dusz, które Bóg mu powierzył. Kapłan, będąc drugim Chrystusem, musi być jak on nie tylko ofiarnikiem, który składa ofiarę, ale musi być jak Chrystus również żertwą ofiarną, tym, co jest ofiarowane. I jako wiktima, jako społem z Chrystusem ukrzyżowany, kapłan znosi cierpliwie, albo znosić powinien, te trudy codziennego kapłańskiego życia, różnego rodzaju upokarzenia i krzyża i doświadczenia, aby swoje ciało ze swoimi namiętnościami ukrzyżować z miłości do Chrystusa i dusz sobie powierzonych.
A was, drodzy wierni, proszę usilnie, módlcie się za kapłanów, aby żyli zgodnie ze swoim powołaniem, aby byli dobrymi narzędziami Chrystusa w dziele ratowania nieśmiertelnych dusz. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.